Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Sekrety ukryte i niespodziewane zwroty akcji nadają tej sprawie charakter thrillera, opartego na prawdziwych wydarzeniach, co mogłoby być tak wybuchowe, że władze federalne muszą interweniować. Nowe dowody zwiększyły tajemnicę otaczającą przeszłość księcia Harry'ego, gdy nowe śledztwo dotyczące jego historii migracyjnej i kontrowersyjnych dokumentów wizowych zwraca uwagę wpływowych głosów, w tym byłego prezydenta Donalda Trumpa. Ponieważ F B I bada teraz kluczowe szczegóły pochodzące z rezydencji księcia, pojawiają się pytania dotyczące znaczenia tych odkryć dla rodziny królewskiej. Dołącz do nas, aby przeanalizować tę dramatyczną sagę i ujawnić sekrety, które mogą zmienić wszystko, co myśleliśmy, że wiemy. Dosie imigracyjne pod kontrolą. Kontrowersje zaczęły się, gdy status wizy księcia Harry'ego został zakwestionowany po publikacji jego wspomnień z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Spare. Książę przyznał, że w młodości zażywał marihuanę, kokainę i psychodeliki. Amerykańskie formularze wniosków wizowych wymagają pełnego ujawnienia historii zażywania narkotyków, a brak takich informacji może spowodować, że wnioskodawca będzie niekwalifikowany. Krytycy twierdzą, że jego przyznanie się powinno go wykluczyć z uzyskania wizy, gdy przeprowadził się do Kalifornii z Meghan Markle w dwa tysiące dwudziestym roku. Wśród tych obaw niektóre postacie publiczne zaczęły porównywać jego sytuację z sytuacją jego wujka, księcia Andrew, który był zaangażowany w skandale związane z Jeffreyem Epsteinem. Jak jeden z nagłówków brutalnie podsumował, książę Harry, uderzony lękiem przed śledztwem, musi zostać zbadany przez F B I. To prowokujące stwierdzenie podkreśla intensywność nadzoru skierowanego przeciwko księciu. Wielu zastanawia się, dlaczego członek rodziny królewskiej, mający wszystkie swoje wysoce powiązania, wydaje się otrzymywać surowsze krytyki niż inni w podobnych pozycjach. Podczas wywiadu w programie Royal Exclusive Show fotograf królewski i ekspert Arthur Edwards poruszył pytania dotyczące widocznego podwójnego standardu. Edwards powiedział, F B I już go raz badało, jestem pewny, że mają lepsze rzeczy do zrobienia. Następnie dodał, pytając, dlaczego nie badają księcia Harry'ego? Jego punkt był prosty. Jak Harry mógł dostać amerykańską wizę mimo przyznania się do zażywania narkotyków w szkole? To komentarz znalazł odzwierciedlenie wśród wielu obserwatorów, którzy twierdzą, że zasady powinny być stosowane w równy sposób, niezależnie od statusu królewskiego. Debata szybko się nasila, gdy temat został podjęty przez różne media.
Czołowe konserwatywne think tanki, takie jak The Heritage Foundation, argumentowały, że przejrzystość jest kluczowa. Zażądali pełnego ujawnienia dokumentów imigracyjnych księcia Harry'ego, aby ustalić, czy rzeczywiście ukrywał informacje lub korzystał z uprzywilejowanego traktowania od rządu amerykańskiego. The Heritage Foundation była zdecydowanym krytykiem przez całą tę sagę. Konserwatywna organizacja wniosła pozew przeciwko Departamentowi Bezpieczeństwa Krajowego Stanów Zjednoczonych, twierdząc, że rząd musi ujawnić dokumenty wizowe księcia. Ich argument opiera się na przekonaniu, że każde przyznanie się do nadużywania narkotyków powinno automatycznie wykluczyć osobę z uzyskania wizy, chyba że przyznana zostanie specjalna derogacja. Pozew stwierdza, że książę Harry albo pominął istotne informacje w swoim wniosku, albo skorzystał z nadzwyczajnej derogacji. Ten pozew kwestionuje długoletnią tajemnicę otaczającą te dokumenty imigracyjne. Choć sędzia początkowo uznał, że społeczeństwo nie ma wystarczającego interesu w ujawnieniu dokumentów imigracyjnych księcia, nacisk ze strony The Heritage Foundation oraz byłego prezydenta Donalda Trumpa doprowadził do ponownego rozpatrzenia sprawy. Sędzia federalny Carl Nichols stał się centralną postacią w bieżącym procesie sądowym. Na niedawnej rozprawie w Waszyngtonie sędzia Nichols ujawnił, że przeglądał tajne akta dotyczące statusu wizowego księcia Harry'ego, które pozostają zamknięte dla opinii publicznej. Sędzia wyraził zamiar umożliwienia maksymalnego ujawnienia tych dokumentów, o ile nie naruszono by obaw dotyczących prywatności. Nakazał D H S złożenie szczegółowych wniosków dotyczących wszelkich cenzur, które przeanalizował. Tym samym przygotował grunt do ewentualnego upublicznienia znacznej części dokumentów. Podczas rozprawy John Bardo, prawnik z D H S, ostrzegł, że po cenzurze dokumenty mogą zostać tak zniekształcone, że staną się jedynie muszlami swojej pierwotnej formy. Sędzia Nichols przyznał, że nie jest w stu procentach pewny, jak postępować, i obiecał wydać decyzję w odpowiednim czasie. Ta niepewność tylko zwiększyła oczekiwania, gdy eksperci prawni oraz opinia publiczna czekają na decyzję, która może narzucić większą przejrzystość dotyczącą historii migracyjnej księcia. Prawnik reprezentujący The Heritage Foundation wyraził zadowolenie z wyników rozprawy. Powiedział, że jego zespół jest bardzo zadowolony z osiągniętych postępów i oczekuje decyzji sędziego za kilka tygodni. Ten odnowiony optymizm kontrastuje z wcześniejszymi odrzuceniami sprawy, które określano jako oparte na spekulacyjnych przypuszczeniach. W centrum tego sporu leży przyznanie się księcia Harry'ego w Spar, że zażywał narkotyki. Szczegół, który zgodnie z amerykańskim prawem imigracyjnym powinien był zostać ujawniony w jego wniosku o wizę.
Amerykańskie organy imigracyjne traktują te pominięcia bardzo poważnie, a nawet najdrobniejsze różnice mogą skutkować odmową wjazdu lub utratą statusu. Krytycy twierdzą, że pominięcie przez księcia pełnego ujawnienia swoich przeszłych nawyków zażywania narkotyków, jeżeli to by było prawdziwe, podważa integralność procesu imigracyjnego. The Heritage Foundation twierdzi, że prawo generalnie czyni osobę zakwalifikowaną do wjazdu do Stanów Zjednoczonych, jeśli ma historię nadużywania narkotyków. Twierdzą, że książę albo celowo pominął istotne informacje, albo skorzystał z uprzywilejowanego traktowania ze strony administracji Bidena. Ten argument ma istotne konsekwencje. Może to nie tylko wpłynąć na jego status prawny w Stanach Zjednoczonych, ale również stworzyć precedens dotyczący tego, jak osoby na wysokich stanowiskach są traktowane przez prawo. Były prezydent Donald Trump również wypowiedział się na temat tej sprawy. Podczas rozmowy z Nigelem Farage'em w G B News, Trump stwierdził: będzie trzeba zobaczyć, czy wiedzą coś o narkotykach, a jeśli kłamał, będą musieli podjąć odpowiednie działania. To oświadczenie podkreśla polityczny wymiar tej sprawy. Komentarze Trumpa sugerują, że jeśli wniosek wizowy księcia Harry'ego okaże się oszukańczy, mogą wystąpić poważne konsekwencje prawne. Zaangażowanie agencji federalnej, takiej jak F B I, dodaje jeszcze więcej powagi do tego postępowania. Wniosek o przejrzystość i szczegóły dotyczące cenzury. Jednym z najistotniejszych aspektów toczącego się postępowania sądowego jest dążenie do przejrzystości. Sędzia Nichols wskazał, że jest skłonny ujawniać jak najwięcej zastrzeżonych elementów, o ile obawy dotyczące prywatności będą odpowiednio uwzględnione. D H S ma czas do szóstego marca, aby przedstawić ocenzurowaną wersję dokumentów imigracyjnych księcia Harry'ego. Ten krok jest uważany za kluczowy dla ustalenia, czy dokumenty mogą być ujawniane etapami, pozwalając opinii publicznej zrozumieć charakter dowodów bez ujawniania wrażliwych informacji. Neil Gardiner, dyrektor Margaret Thatcher Center for Freedom z The Heritage Foundation, podkreślił znaczenie tej przejrzystości. Stwierdził: nawoływaliśmy prezydenta Trumpa do ujawnienia tych dokumentów. Gardiner dodał: uważamy, że to kwestia odpowiedzialności i przejrzystości, a publiczność ma prawo wiedzieć, czy książę Harry był szczery w swoim wniosku i czy otrzymał przywileje. Takie oświadczenia podkreślają, że sprawa dotyczy nie tylko statusu imigracyjnego jednostki, ale także poszanowania integralności amerykańskiego prawa i zapewnienia, że wszyscy wnioskodawcy są traktowani równo, niezależnie od ich statusu społecznego lub królewskiego. Obojętne milczenie rodziny królewskiej w obliczu rosnącego kryzysu.
Reakcja publiczna z powodu trwającego skandalu królewskiego była intensywna i mocno podzielona. Komentatorzy oraz obywatele kwestionują każdy ruch, a milczenie kluczowych postaci tylko zwiększa podejrzenia. W obliczu tej narastającej burzy, król Karol i książę William postanowili milczeć. To milczenie mówi wiele. Podczas gdy Karol wydaje się być głęboko zaniepokojony, prawdopodobnie aby chronić monarchię przed nadchodzącym międzynarodowym kryzysem, informuje się, że William zwołał pilne spotkania z czołowymi doradcami prawnymi i specjalistami do spraw public relations. Te strategiczne posunięcia sugerują, że trwający skandal to nie tylko osobista kłótnia rodzinna, ale prawdziwy kryzys, który mógłby nadszarpnąć dziedzictwo rodziny królewskiej. W obliczu braku jednoznacznych oświadczeń z pałacu, wielu zastanawia się, czy władze królewskie były świadome czegoś znacznie bardziej obciążającego już na początku. To wyważone odpowiedzi ze strony wyższych członków rodziny królewskiej wywołały szereg debat na temat odpowiedzialności oraz przejrzystości. Niektórzy krytycy uważają, że to milczenie wskazuje na to, że monarchia mogła ukrywać kluczowe informacje. Inni widzą w tym konieczny krok, aby uniknąć kolejnych szkód pod naciskiem rosnącej presji prawnej i medialnej. Brak komentarzy ze strony pałacu przyniósł niepokój wśród obserwatorów rodziny królewskiej, którzy boją się, że niewypowiedziane problemy niedługo ujrzą światło dzienne. Każdy dzień milczenia potęguje cię ciekawość publiczną, podczas gdy ludzie spekulują, że wewnętrzna dynamika rodziny królewskiej może być bardziej złożona niż się wydaje. Reakcje na milczenie Meghan i Harry'ego tylko dodają kolejny wymiar do kontrowersji. W zwrocie akcji, który jeszcze bardziej podsyca ogień, Meghan i Harry zdecydowali się milczeć w obliczu tych wybuchowych oskarżeń. Dla pary znanej z mówienia swojej prawdy, ich wstrzemięźliwość tylko pogłębia spekulacje wśród opinii publicznej. Niektórzy postrzegają ich milczenie jako ostrożną strategię prawną. Jeśli oskarżenia są poważne, jakiekolwiek przedwczesne komentarze mogłyby przynieść więcej szkód niż korzyści. Jednakże inni krytycy widzą w tym niepokojący znak, że skrywane są zbyt niebezpieczne sekrety, aby je ujawniać. Tak czy inaczej, ich brak reakcji kontrastuje z nieustanną burzą medialną i powagą śledztwa F B I. Opinie są wyraźnie podzielone. Wielu zwolenników Sussex uważają, że ich milczenie to rozsądna decyzja, by nie pogłębiać sytuacji pod ścisłym nadzorem. Twierdzą, że jakikolwiek błąd mógłby być użyty przeciwko nim w walce prawnej lub w wojnie P R. Z drugiej strony, duża liczba krytyków i tradycyjnych royalistów postrzega to milczenie jako dowód, że Meghan i Harry ukrywają szkodliwe informacje, które mogłyby jeszcze bardziej zaszkodzić reputacji rodziny królewskiej.
Aby pogłębić napięcie, pojawiają się informacje, że król Karol planuje podjąć surowe działania przeciwko Meghan Markle i księciu Harry'emu, jeśli ci ujawnią nowe szkodliwe oskarżenia przeciwko rodzinie królewskiej. Zgodnie z doniesieniami, monarcha miałby odebrać parze ich tytuł Sussex, jeśli rozpoczną publiczne ataki na monarchię. Chociaż odebranie tytułów wymagałoby ustawy przyjętej przez parlament, raport z G B News sugerował, że Buckingham Palace wykorzysta tę opcję, jeśli Meghan lub Harry opublikują dalsze wywiady lub książki wybuchowe. Taka perspektywa zaniepokoiła zarówno zwolenników monarchii, jak i bezstronnych obserwatorów, którzy obawiają się, że takie działania mogą wskazywać na niebezpieczną eskalację konfliktów wewnętrznych. Na mediach społecznościowych i w tradycyjnych mediach atmosfera jest pełna pilności. Zwykli obywatele wyrażają swoje opinie, niektórzy domagają się, aby pałac ujawnił wszelkie możliwe błędy, podczas gdy inni ostrzegają, że sytuacja jest zbyt skomplikowana na pochopne osądzenie. Zgoda panująca wśród wielu to, że to ciągłe milczenie, czy to ze strony wyższych członków rodziny królewskiej, czy pary Sussex, sugeruje istnienie szerszego i niewłaściwie rozwiązania kryzysu. Coraz częściej wzywa się do przejrzystego śledztwa i szczegółowego, publicznego sprawozdania z wydarzeń, które doprowadziły do bezprecedensowej powściągliwości w jednej z najstarszych instytucji na świecie. Podsumowując, zbiorowa reakcja na skandal jest przesiąknięta ostrożnym niepokojem. Strategiczne milczenie podjęte przez króla Karola i księcia Williama w połączeniu z równie powściągliwą postawą Meghan i Harry'ego wywołało falę spekulacji i krytyki. Opinie społeczne są podzielone między wezwania do natychmiastowej odpowiedzialności, a uznanie, że w obliczu kryzysu o takiej skali każde słowo może mieć zawrotne konsekwencje prawne i polityczne. Gdy rodzina królewska jest pod ścisłą obserwacją, każda decyzja podjęta w nadchodzących dniach może mieć długoterminowy wpływ na jej przyszłość oraz na zaufanie, jakie miliony ludzi mają do tej instytucji. Jak przeszłe działania księcia Harry'ego oddaliły go od rodziny królewskiej. Te królewskie reakcje nie są zaskakujące, biorąc pod uwagę to, co książę Harry i Meghan już zrobili w przeszłości. W ciągu ostatnich lat książę i księżna Sussex wielokrotnie szokowali zarówno publiczność, jak i instytucje, przyjmując zachowania i wygłaszając oświadczenia, które naruszyły tradycyjne funkcjonowanie monarchii. Ta nowa reakcja establishmentu królewskiego następuje po serii głośnych ujawnień i kontrowersyjnych wystąpień publicznych, które stopniowo nadwątpiły długoletni wizerunek rodziny królewskiej, oparty na jedności i dyskrecji. Krytyczny moment nastąpił z wywiadem pary u Oprah w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a następnie wzmocniony publikacją pamiętników Harry'ego Spare w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
W swoich ujawnieniach Harry naświetlił dawne rodzinne spory i podzielił się intymnymi szczegółami na temat wewnętrznych konfliktów. Na przykład w swojej książce nie wahał się opisać osobistych waśni i zdrad, które przez lata osłabiły zaufanie między członkami rodziny. Taki poziom szczerości był bezprecedensowy i pozostawił wielu obserwatorów zastanawiających się, czy rodzina królewska ma jeszcze jakieś sekrety do ukrycia. Dodając oliwy do ognia, niedawna rozmowa Meghan z aktorką i przyjaciółką Mindy Kaling w jej serialu na Netflix With Love, Meghan jest postrzegana przez wiele osób jako subtelne ostrzeżenie dla monarchii. Podczas wymiany zdań, gdy Mindy Kaling nieumyślnie nazwała ją Meghan Markle, Meghan natychmiast poprawiła ją, mówiąc: "To zabawne, że ciągle mówisz Meghan Markle. Wiesz, że teraz jestem Sussex." To stwierdzenie nie dotyczyło jedynie imienia. Oznaczało jej pragnienie do potwierdzenia nowej tożsamości. Tożsamości, która oddala ją od przeszłości i dziedzictwa korony. Następnie wyjaśniła znaczenie nazwiska Sussex, stwierdzając: "Nie wiedziałam, jak bardzo to będzie dla mnie znaczące, ale ma to ogromne znaczenie, aby móc powiedzieć, to nasze nazwisko, nasze małe nazwisko, to nazwisko reprezentuje wspólny związek z księciem Harrym i naszymi dziećmi." A uczucie to pogłębiła, dodając: "To nasze nazwisko jako rodziny. I sądzę, że nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo to będzie dla mnie ważne, zanim będziemy mieli dzieci." Pociągnęła dalej: "Uwielbiam, że Archie, Lily, Ash i ja mamy razem to nazwisko. To dla mnie bardzo wiele znaczy", podkreślając centralny charakter tego nazwiska w ich rodzinnej historii. Korzenie obecnego nieporozumienia sięgają roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy Harry i Meghan zszokowali świat, wycofując się z obowiązków jako seniorzy rodziny królewskiej. Ich wycofanie, często określane jako Megxit, nie było jedynie protestem przeciwko królewskiemu protokołowi. Była to świadoma decyzja o stworzeniu nowej tożsamości, z dala od systemu, który często krytykuje się za swe sztywne kontrolowanie i wewnętrzną tajemnicę. W przeciwieństwie do wcześniejszych wystąpień lojalnych, ich oddalenie towarzyszyło odważnym publicznym oświadczeniom i chęci ujawnienia niewygodnych prawd o życiu na dworze. Historycznie rodzina królewska zawsze starała się utrzymać pozory jedności i stabilności. Przez wieki jej członkowie wytrzymywali naciski, krytykę i konflikty wewnętrzne w milczeniu. Nawet księżna Diana, która cierpiała pod oskarżeniami publicznymi i dworem, nigdy oficjalnie nie zerwała więzi z rodziną królewską. W przeciwieństwie do tego, decyzja Harry'ego o oddaleniu się i, co ważniejsze, otwarte wyrażenie swojego doświadczenia oznacza istotną zmianę w sposobie, w jaki monarchia zarządza swoimi osobistymi konfliktami i odpowiedzialnością publiczną.
Od momentu ich odejścia Harry i Meghan nie przestają dzielić się swoją wersją wydarzeń. Ich działania obejmowały kontrowersyjne wywiady z wieloma mediami, a także szczere ujawnienia w książkach i dokumentach. Te inicjatywy były często interpretowane jako dążenie do niezależności i jednoczesne wyzwanie dla establishmentu królewskiego. Ich wpływ był głęboki, nie tylko na zwątpiły tradycyjny wizerunek monarchii, ale także zmusiły instytucje do przemyślenia własnych praktyk w obliczu nowoczesnych oczekiwań dotyczących przejrzystości i odpowiedzialności. Warto zauważyć, że te ostatnie reakcje mieszczą się w szerszym schemacie, który rozpoczął się znacznie przed obecną kontrowersją. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy wywiad Sussex z Oprah został wyemitowany, wywołał wstrząs w rodzinie królewskiej. Bezpośrednie wypowiedzi na temat takich kwestii jak wewnętrzne zastraszanie i systemowy rasizm zostały odebrane jako atak na tradycyjną monarchiczną zasadę milczenia i dyskrecji. Rewelacje zawarte w Spare tylko spotęgowały te zaniepokojenia, oferując szczegółowy obraz osobistych i zawodowych konfliktów, które miały miejsce za murami pałacu. W podsumowaniu, każdy nowy szczegół tylko pogłębia tajemnicę otaczającą sytuację księcia Harry'ego. Z wybuchowymi ujawnieniem Harry'ego i Meghan, milczeniem królewskim oraz ciągle trwającym śledztwem federalnym staje się jasne, że w tej sprawie kryje się znacznie więcej niż się wydaje. Jakie jeszcze odkrycia mogą na nas czekać? Czy są jeszcze bardziej szokujące tajemnice ukryte za tymi zamkniętymi drzwiami? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Nie zapomnij polubić i subskrybować, aby nie przegapić nadchodzących odkryć.